Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, co warto sprawdzić przed wyjazdem do Blue Grotto, aby uniknąć rozczarowania tak jak my. Oprócz tego zabierzemy Was do St. Paul's Bay, czyli mało znanej części Malty wśród turystów. Odwiedzimy lokalne restauracje, sprawdzimy ceny, przetestujemy słodkie desery, no i oczywiście podzielimy się miejscami, które warto odwiedzić. Gotowi? No to zaczynamy! A więc, naszego trzeciego dnia pobytu na Malcie mieliśmy w planach odwiedzenie Blue Grotto. Na pewno kojarzycie te malownicze miejsce na wyspie. To system jaskiń morskich, w których woda mieni się niesamowitymi odcieniami błękitu dzięki odbiciu światła. Najlepsze efekty możecie zobaczyć rano między godziną 9 a 12, kiedy słońce świeci pod idealnym kątem. Chcieliśmy oczywiście skorzystać z rejsu tradycyjną kolorową łodzią luzu, która zabiera turystów w 20-minutową podróż wśród skalnych łuków i grot. Koszt takiej przyjemności to tylko 8 euro za osobę, a dla dzieci poniżej 10 lat 4 euro. Brzmi świetnie, prawda? Ale niestety, czar prysł, kiedy postanowiłem zadzwonić do operatora łodzi i upewnić się, że rejsy rzeczywiście się odbywają. Podczas śniadania w hotelu zapaliła mi się czerwona lampka w głowie, która na całe szczęście podpowiedziała mi, abym zadzwonił i to sprawdził. No i tak naprawdę dobrze, że to zrobiłem. Niestety nikt nie odbierał moich połączeń, ale chwilę później otrzymaliśmy wiadomość SMS, po której byliśmy po prostu załamani. Ta wiadomość to:
Przepraszam, nie mogę odebrać w tej chwili, ale mogę potwierdzić, że łodzie nie kursują dziś w Blue Grotto.
W pizdu, cały misterny plan też w pizdu.
Niestety łodzie nie kursowały z powodu zbyt silnych fal. I na całe szczęście otrzymaliśmy tę wiadomość, jak byliśmy jeszcze w hotelu. Dzięki temu zaoszczędziliśmy 1,5 godziny w trasie oraz 20 km przejechanych zupełnie bez sensu. Pamiętajcie, warto najpierw zadzwonić i upewnić się, że łodzie kursują. Dlatego zapiszcie sobie ten numer, a my tymczasem przenosimy się do St. Paul's Bay. Skoro nasze plany się zmieniły, postanowiliśmy wykorzystać ten dzień zupełnie inaczej. Czy było warto? Zaraz się przekonacie. Zostańcie z nami i lecimy dalej. Niestety nasze plany niespodziewanie się zmieniły i postanowiliśmy, że nasz ostatni dzień spędzimy w miejscu, gdzie znajdował się nasz hotel, czyli w St. Paul's Bay. Jest to jedna z najpopularniejszych miejscowości turystycznych na Malcie i choć nazwa może sugerować, że to tylko zatoka, w rzeczywistości St. Paul's Bay to cała nadmorska miejscowość, obejmująca takie dzielnice jak Bugibba i qawra. Jest to idealne miejsce dla tych, którzy szukają pięknych widoków, plaż, świetnych restauracji i nadmorskiej atmosfery. Jest tu sporo do zobaczenia. Od malowniczej promenady, przez zatokę z legendą o Świętym Pawle, aż po ciekawe atrakcje takie jak Narodowe Akwarium Malty, czy chociażby Cafe del Ma, czyli klub położony na plaży z barem, restauracją i basenem. To oczywiście idealna gratka dla osób, które uwielbiają życie nocne. Ale nie możemy zapomnieć o najmłodszych, którzy będą mogli pobawić się w Bugibba Water Park zupełnie za darmo. Gotowi na zwiedzanie Zatoki Świętego Pawła? No to zaczynamy od pierwszej atrakcji, jaką jest Narodowe Akwarium Malty.
Malta National Aquarium, czy jak kto po prostu woli, Narodowe Akwarium Malty. To podwodna przygoda zdecydowanie dla całej rodziny. Położona jest w miejscowości qawra lub jak wolicie po polsku, qawra. To największe akwarium na Malcie i jedno z najciekawszych miejsc do odwiedzenia, jeśli chodzi o St. Paul's Bay. W środku czeka na Was 26 ogromnych zbiorników, w których można podziwiać egzotyczne ryby, płaszczki, koniki morskie, a nawet rekiny. Największą atrakcją jest przeszklony tunel, który pozwala na niezwykłe spotkanie z morskimi stworzeniami przepływającymi tuż nad naszymi głowami. To idealne miejsce zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, łączące edukację z fascynującą przygodą. Ceny biletów: dorośli 16,90, dzieci poniżej czwartego roku życia wchodzą po prostu za darmo. Cena za dziecko pomiędzy czwartym a 12 rokiem życia to 10,90, a seniorzy płacą 13,90. Dostępne są również pakiety rodzinne, więc warto sprawdzić bilety online. Akwarium jest otwarte codziennie od 10 do 18, a po zwiedzaniu można odpocząć na tarasie widokowym z pięknym widokiem na morze. Planujecie wizytę na Malcie? Koniecznie odwiedźcie Narodowe Akwarium. Bugibba Water Park, czyli darmowa wodna zabawa na Malcie. Podczas naszej styczniowej wizyty niestety Bugibba Water Park był zamknięty, ponieważ działa głównie w sezonie letnim, ale nie mogliśmy nie podzielić się z wami tą świetną atrakcją, która przykuła naszą uwagę podczas zwiedzania. To mały, ale bardzo popularny park wodny, który oferuje różnorodne zraszacze, fontanny i interaktywne elementy, które zapewnią świetną zabawę dla waszych pociech. Co ważne, jest całkowicie darmowy, więc można tutaj przyjść o każdej porze dnia i cieszyć się wodną rozrywką, nie martwiąc się o koszta. Godziny otwarcia? Park jest dostępny przez cały dzień, głównie w sezonie letnim, czyli od maja do września, dlatego warto sprawdzić, czy jest otwarty przed planowaną wizytą. Idealne miejsce na chwilę relaksu i ochłodzenie, szczególnie w upalne dni. Tak jak wspominałem, podczas naszej styczniowej wizyty park był zamknięty, a wideo, które teraz widzicie, to darmowe sceny, które mają po prostu przybliżyć wam, co możecie znaleźć w tym parku. Jeśli chcecie zobaczyć więcej zdjęć i filmów, polecamy wam po prostu zajrzeć na Google. Znajdziecie tam pełno materiałów, które pomogą wam zaplanować waszą wizytę. Dobrze, skoro pokazaliśmy wam atrakcje dla rodzin, teraz coś dla tych, którzy uwielbiają życie nocne, czyli Cafe Del Mar w samym sercu St. Paul's Bay. Jest to jedno z najpopularniejszych miejsc na Malcie do zabawy przy świetnej muzyce i wspaniałych widokach na morze. Choć my odwiedziliśmy Maltę w styczniu i lokal był zamknięty, pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić, ale najprawdopodobniej klub otwierany jest w kwietniu, czyli kiedy zaczyna się po prostu sezon. W wideo znajdziecie fragmenty z imprezy, która miała miejsce w Cafe Del Mar, by pokazać wam klimat tego miejsca, a zdecydowanie jest co odwiedzić. Ten klub gościł takich DJ jak Eric Prydz, David Guetta czy Carl Cox, więc jeśli szukacie świetnej zabawy, to miejsce jest zdecydowanie dla was. A ja również chciałbym podziękować Mario Panaderro, czyli właścicielowi tego filmu, który pozwolił nam na użycie jego wideo w naszych materiałach. Link do jego social mediów znajdziecie w opisie tego wideo. A my tymczasem zabieramy was już w głąb Zatoki Świętego Pawła i pokażemy wam kilka polecajek kulinarnych.
Słuchajcie, jednak zmieniliśmy plany. Pojechaliśmy do Silemy. Pana, gdzie byliśmy? Sliema? Sliema. Sliema, coś takiego. No i zmieniliśmy plany, wróciliśmy do miejsca, w którym mamy hotel, czyli do Kawry, bo będziemy szli, wracali do hotelu, żeby się zresetować, poleżeć, odpocząć, a teraz sobie coś zjemy na lunch, bo w sumie już zgłodniliśmy troszeczkę. Wypiliśmy tylko kawkę w Cafe Berry, które było polecane w internecie. Nasze przemyślenia są troszeczkę inne, to znaczy nie to, że nie polecamy, ale kawa taka sama jak każda inna, tylko że z dodatkiem pistacji. Więc wow nie zrobiła na nas, co nie? No, ale cóż. Każdy ma inne smaki, więc może innym będzie smakowało. No właśnie, jeśli szukacie polecajki, która zaoferuje wam naprawdę fantastyczne jedzenie, to polecamy Le Tu Sicily. Oczywiście lokal nie przyciąga wzrokiem, ale za to ma najlepszą pizzę na Malcie i rogale z nadzieniem pistacjowym, które są po prostu pyszne. Za kawę, piwko, dwa ciastka i rogala pistacjowego zapłaciliśmy niecałe 30 euro, co jest naprawdę świetną ceną, a na miejscu było widać też sporo lokalsów, co świadczy o tym, że to miejsce cieszy się dużą popularnością wśród mieszkańców. Jak?
Ale krem. O ja, masz.
Tak? Jak mogliście zauważyć po minie Pauliny, smak rogala z nadzieniem pistacjowym mówi sam za siebie. To miejsce to prawdziwa gratka dla smakoszy włoskich smaków, a na miejscu znajdziecie nie tylko świetne propozycje na lunch, ale także śniadania w prawdziwym maltańskim i włoskim stylu. Baby.
No.
Opowiadaj.
No nic, dorwałam ostatniego rogalika z pistacją na pożegnanie. No i teraz idziemy sobie zjeść coś ciepłego, szukamy czegoś, bo mamy ochotę na burgerka. A jak nie, to tradycyjnie wracamy na pizzę.
Do tego samego lokalu, co nie?
Tak.
Czyli La
La Sicily. Mega, mega, mega jedzonko.
Sicily? No, bez kitu, fajne. Lokal nie jest jakiś piękny, ale...
Byśmy mieli sporo miejsc.
Lokal nie jest piękny, ale jedzenie jest spoko. Tak nam się wydaje, co nie? Dokładnie tak, a więc ruszyliśmy w kolejne miejsce, tym razem w poszukiwaniu czegoś na lunch. Niestety sporo miejsc dopiero się otwierało i żadne z nich specjalnie nas nie przyciągnęło. Więc postanowiłem pobawić się w książula, czyli polskiego króla internetu i specjalistę od kebabów. Ale czy kebab to coś, co mógłbym wam polecić, jeśli już jesteście na Malcie? Raczej nie. Jeśli jednak szukacie miejsca w St. Paul's Bay, które będzie odpowiednikiem polskiego kepsa, to koniecznie zajrzyjcie do Posh Kebab.
Kebabik. Zobaczymy. 8,50 bodajże. Wrapik. No i mam nadzieję, że będzie taki prawdziwy turecki kebabik, co nie? Zaraz zobaczymy.
To na burgerka ci przyszła ochota?
No, jakoś tak powiem ci, że nie wiem.
No ja sobie już się nastawiłam.
Zjem sobie wrapika. Możemy sobie zjeść pół po pół, nie? No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mój kebabik już dotarł do nas. Tak. I teraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsze wrażenie wygląda dobrze. Dużo mięcha. No ale cóż, kebab jak to kebab. Całkiem spoko, ale nie będę się tutaj za bardzo rozgadywał, szczególnie że w tureckiej restauracji leciały przeboje Modern Talking, co moglibyście usłyszeć w tle, a ja po prostu nie chcę, żeby YouTube spłatał nam figle i zablokował filmik. Choć szczerze mówiąc spodziewałem się w takim miejscu bardziej klimatycznej muzyki, chociażby prosto z Turcji. Słuchajcie, właśnie się kończy muza, ale w tureckiej restauracji leci Modern Talking. No cóż, ale to już kolejna niespodzianka, która spotkała nas na Malcie. Tak czy inaczej, posh kebab to solidna opcja, gdy chcecie zjeść coś prostego, ale również smacznego. My idziemy szukać dalej, tym razem czegoś dla Pauliny. Na dzielnicach Bugibba i Qawra znajdziecie mnóstwo klimatycznych restauracji, które kuszą zapachem i wystrojem. My postanowiliśmy odwiedzić grecką restaurację Zorbas, która od razu przyciągnęła naszą uwagę swoim klimatem. Jak się okazało, nie tylko świetnie wygląda, ale serwuje też pyszne jedzenie. Dopiero podczas montażu tego filmu sprawdziliśmy opinie na Google i TripAdvisor i faktycznie lokal jest tam bardzo wysoko oceniany, czyli wybór był po prostu strzałem w dziesiątkę.
I chyba napije się ciska.
Naprawdę?
No, a ty? Co? Czemu?
Nie chcę, no co ty? No bo dobra, jednego.
No, tu są małe. 330.
A dużych nie ma?
No nie.
Oczywiście po chwili namysłu zamawiamy dwa piwka, suwlaki oraz chicken gyros na talerzu z frytkami. Czas oczekiwania nie był zbyt długi, głównie ze względu na niewielką ilość klientów w tym momencie. Natomiast od razu było widać, że wszystko przygotowywane jest na świeżo. Jak, baby? Spokojnie, ci nie zabierze.
Dobra.
Dobra?
Lipa, że nie ma sosu tzatziki jak w Grecji.
Ja mam tu. Ale duży ten suwlak chyba, co nie?
Ale dobre.
Oczywiście, jakby tego było mało, musiałem zjeść jeszcze
Talerzyk.
talerz chicken gyrosa. Nie wiem, czy zjem, ale raczej nie zjem, no.
Nie znam.
Ale jest bardzo smaczny. Żałuję tej tureckiej, no ale trudno. Ta jest naprawdę spoko. Jak?
Nażarłam się, że nie wstanę.
Podziwiam ciebie, nie wiem, jak ty wstaniesz.
O dziwo dałem radę. No i co najśmieszniejsze, <laughs> ruszyliśmy dalej na deser. Skoro jesteśmy na wakacjach, to ponoć kalorie się nie liczą. Tak naprawdę z tym deserem wyszło totalnie spontanicznie. Właściwie ruszaliśmy już w stronę auta i byliśmy gotowi na powrót na lotnisko, ale nagle jedna z kafejek przykuła naszą uwagę. Ta kafejka to Sotto Zero. To popularna lodziarnia, która serwuje nie tylko włoskie gelato, ale także słodkie desery i nawet pistacjową kawę. Więc jeśli chcielibyście jej spróbować i uniknąć dodatkowej podróży do słynnego Cafe Berry w Sliemie, to dajcie znać w komentarzach, czy wam smakowało. My skusiliśmy się na lody, ale wybór deserów był naprawdę ogromny. Aż żałowaliśmy, że trafiliśmy tu dopiero na sam koniec. Jeśli lubicie słodkie smaki, to koniecznie zajrzyjcie do Sotto Zero, bo było to naprawdę idealne miejsce na zakończenie naszej podróży.
Lodzik jeszcze musiał wjechać na doładowanie kalorii. Smaczek. Kinder Bueno. Spoko. A twój baby? Jak?
Hałwa. No okej, ale taki...
Pokaż.
Okej.
Nie, nie smakuje ci aż tak bardzo? Możemy się wymienić, jak chcesz.
Aż tak bardzo nie.
Bo mi twój smakuje lepiej niż mój.
Tak?
Aha.
No to dawaj. To się nazywa kompromis.
Co miałem powiedzieć?
I takim słodkim akcentem zakończyliśmy nasz trzeci dzień pobytu na Malcie. Tego dnia postawiliśmy na relaks i testowanie lokalnego jedzenia. Jeśli chcecie zobaczyć więcej miejsc wartych odwiedzenia, to koniecznie sprawdźcie nasze poprzednie vlogi. Zabierzemy Was m.in. do Valletty, Marsaxlokk, wioski Popeja oraz wielu innych atrakcji. Dodatkowo dowiecie się, gdzie warto zjeść, ile kosztują różne atrakcje. A jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. To dla Was tylko sekunda, a dla nas ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału i tworzeniu kolejnych podróżniczych treści. My natomiast ruszamy już w stronę lotniska. Dziękujemy Wam, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnych filmikach.